Cześć, dzisiaj będziemy się bawić z Błażejem w takie karteczki, że będziemy po prostu sobie pisać zadymiarzy.
Czy,
I mamy tutaj też trochę przygotowanych.
czy jest Brawl Stars zadymiarze?
Tak, tu mamy trochę przygotowanych i też będziemy mogli pisać. Mamy taśmę.
Bo tu nie ma wszystkich zadymiarzy.
Tak, ale nie będziemy wypisać wszystkich.
No.
Mam, będziemy mieć po dwie rundy, że jedno i ten.
No.
Gramy do dwóch punktów. Błażej, wychodź z pokoju, żeby nie słysza, żeby nie słyszałeś, co damy.
No bo je...
Dla widzowie, może mu damy. Hmm. O. Damy mu melodię. Dzisiaj napiszemy. Błażej wyszedł. Jak coś, to może źle napisałem melodii, ale nie wiem. Przygotuję sobie taśmę. I jak myślicie, Błażej zgadnie? Hmm. Błażej! Chodź! Nakleimy Błażejowi to. Nawet jakby Błażej troszkę widział, to on nie umie czytać. Daj sobie włosy do góry. Chodź tu, żeby było cię widać. Tum, pum, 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 pum.
A ja Kamilowi będę wymyślał, bo ja napisać dokładnie nie umiem.
Dobra. Ale trzym sobie to lepiej.
A taki...
Aha, ja ci, aha, ja ci złej, ja ci ze złej strony.
No i z drugiej strony.
Daj sobie znowu włosy do góry. No, i ja.
Nie mam pojęcia, kto to jest.
No, dobra. Teraz Błażej mi wymyśla. Albo że możesz sobie z tych kartek wybrać. Ja, ja u, zatkam uszy i zamknę oczy.
To na tym mówisz, widzą.
Daj, pokaż do kamerki, kto to.
Dobra, damy Kamilowi taką karteczkę.
Już?
Widzicie?
Dobra. Już? No. A masz taśmę przygotowaną?
Ale to jest jeszcze się lepiej chyba.
To chodź tu. Dobra.
To poczekaj, nie patrz. Ja ci... O, o, chyba za dużo też.
No, ale ja ci też dużo nakleiłem. O, ciekawe, kto to wygra. Jeszcze będziemy mieć jedną rundę.
Co do góry?
Dobra, to Błażej może zacząć wymy... Yy, pytanie, chodź tu blisko.
Czy moja postać jest mityczna albo legendarna?
Yy, mit, no, jest. Mityczna albo legendarna. Dobra, czy moja postać... Ja ją mam.
Tak.
Okej, teraz ty.
Czy moja postać jest mitykiem?
Tak.
Te, e, czy moja postać jest legendarna?
Teraz ty? Nie.
Dobra.
Czy moja postać była kiedyś chromatykiem?
Nie. Czy moja postać jest albo bardzo rzadka, albo epika, ep, epicka?
Nie.
To, to jest rzadka albo mityczna. No dajesz, teraz ty.
Czy moja postać yy, na przykład tak z rok temu wyszła, albo mniej, ale...
No można powiedzieć. Dobra. Ej, obróć się do kamery, żeby widzowie widzieli. I może to będziemy teraz... Mm, jakie by można było zadać pytanie? Dobra, moja postać jest mityczna.
Nie.
To jest rzadka.
No.
O, o dobra, odpowiedziałeś mi na pytanie.
Ale ty już wszystkie.
Przecież można ciągle zadawać pytania.
Ale ty już wszystkie te odpowiedziałeś.
No, no.
Rzadkości. Mm. Czy moja postać wyszła na przykład miesiąc temu? Trudno powiedzieć.
No, na serio, na serio nie wiem.
To pom... To ja mogę kolejne pytanie?
No.
Czy moja postać... Czy moja postać... Czy od mojej postaci dobry jest ult?
No, każdy ma swoje zdanie, ale moim zdaniem dobre ma ult. Teraz ja mam pytanie. Jeśli to jest rzadka postać, ja ją ma, a ja mam wszystkie rzadkie. <laughs> Czy moja postać ma pomocnika, na przykład jak Nita ma takiego miśka, Jessie ma takiego...
No. Nie, nie.
Nie ma, okej, teraz ty.
Czy moja postać... O, nie wiem, czy kto to jest.
Ale dawaj szybko, bo...
Czy moja postać to Max?
Mm-mm. Czy moja postać to Colt?
Dobrze.
Jest, wygrałem.
Jak ja obstawiam teraz. Mam jeszcze dwa pytania, powiedzmy.
Nie, nie, przegrałeś po prostu. Melodii miałeś.
Co?
No. Ej, o, z...
Ja ci przecież ona chyba, że nie wiem ona kiedy wyszła.
Ej, daj tu tą taśmę. Dobra. Ym, zgadłem Colta, macie potwierdzenie.
No bo będziemy miał.
Tu.
O, no to się O D P.
A, dobra. Ym, dobra, bardziej idź się do pokoju.
Ale mogę ja ci najpierw. A, w sumie ja sobie tam pomyślę.
No. Może wybierzemy Błażejowi ym, taką Willow. I ciekawe, czy ją zgadnie. Musimy te karteczki, żeby nie widział, muszę, muszę je podwracać. Dobra, Błażej, chodź!
Może być. Dobra. Ja...
O, daj sobie włosy do góry. Ten...
Można. A pisałeś to, czy ten?
Nie mogę ci powiedzieć. Dobra, bardziej teraz mi wymyślę, ja pochodzę, możesz sobie wybrać.
Mm, dobra. Dobra, mam. Nie jest to łatwa postać, tak.
Mogę już?
Nie, bo muszę taśmę nakleić.
Okej.
Dobra. Kamil, chodź tu.
Okay.
Podwiń włosy, podwiń włosy.
Już sobie mogę otworzyć.
O. Źle mi się.
Dobra, mam. Teraz ty zadawaj pytanie.
Czy moja postać jest epicka lub...
Nie, teraz ja zaczynam. Czy moja postać jest legendarna?
Nie. Czy moja postać jest mityczna albo legendarna?
Tak. Czy moja postać jest mityczna albo ten epicka?
Mityczna albo epicka? Tak.
Dobra. No teraz ty. To jest ostatnia runda, wiesz o tym.
Czy moja... Czy moja... Nie. Jak, jak ja wygram, to...
Tak. Ale nie ma już po prostu remis.
No. Czy moja postać to... Y, <laughs> czy moja postać to... Czy moja postać to jest legenda?
Nie. Czy moja postać jest epikiem?
Co?
Epikiem.
Tak.
Okej. O, już mam pytanie kolejne. Dawaj szybko.
Czy moja postać niedawno wyszła?
No. Dawno, dawno temu.
No.
A czy moja postać niedawno wyszła?
Tak.
Okej, już wiem.
Czy moja postać to Mortis?
Nie. Czy moja postać to Berry? Nie.
Prank, dobrze.
Dobra.
Jeśli się nie...
Czekaj, Błażej. No, zgadłem, zgadłem Berego.
Ja cię nagram.
Błażej, wiesz kogo ty miałeś? Czekaj. Wiesz kogo?
Mogę ja przeczytać sobie? Ciekawe, czy dobrze przeczytam.
Nie, Willow miałeś.
Willow?
No.
Co to był Willow?
Ta taka...
Aha, wiem, to czy...
Czekaj, zostaw. Jeśli film wam się podobał, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. No to pa!